Witamy Was serdecznie. Dzisiaj będziemy odpakowywać prezenty. Dokładnie tak. Więc każdy niech tutaj zasiądzie i będziemy testować i otwierać nowe prezenty. Więc wy wszyscy siadajcie. Idź. My musimy być w piżamach. Tak, oni w piżamach. Patrzcie, ile ich mamy. Ogromną ilość. Więc przechodźcie do oglądania. Dobra, my już jesteśmy ubrani. No i przechodzimy do pierwszego prezentu. Pierwszy prezent, uwaga, odpakowujemy za 3, 2, 1. Jest taka piękna sukienka, jak możecie zobaczyć. Taka ładna, błyszcząca z kwiatkami. I kto się przejmie? Oczywiście, że ja mama. Dobra. Dobra, teraz odpakowujemy drugi prezent. Ale musicie na początku ocenić ten prezent. No, ja tak średnio oceniam, no bo wiecie, to dla dziewczyny, ale na pewno dziewczyna jakoś dobrze będzie w tym wyglądać. Więc jakoś takie 8 na 10. My oceniamy, ja Laura, ja Klara, oceniamy to 2 na 10, nie podoba nam się. Ja oceniam bardzo ładna 5 na 10, taka kwiatuszki, ale nie w moim stylu. Ja oceniam 10 na 10, bo takie sylwestrowe, więc... A ja jestem prowadzący Tymek. Dobra, więc kolejny prezent to jest taki kolorowy. Więc zaczynamy. Ile my mamy tych prezentów? Raz, dwa z tą sukienką. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 prezentów. No dobra. Więc przechodzimy do następnego. Wow, mamy takie całe ogólnie urodzinowe ten. Zobaczcie, jakie ekstra. Mam nawet takie flagi. Fajne. Więc jak wam się podoba ten zestaw? To się gra jakoś? Wow. My oceniamy 10 na 10. Ja też oceniam 10 na 10. Duży zestaw, więc naprawdę przydatny na urodziny kogoś. Tata, nie zasłaniaj. Ja oceniam 8 na 10, bo no za mało tych rzeczy. Dużo, ale tak balonu takie małe, więc raczej dla dziewczyny. Ja uważam, że ekstra są nawet takie fajne efekty, więc 9 na 10. Uwaga! Ten drugi prezent jest dobrze też oceniony, więc przechodzimy do trzeciego.
Trzeci prezent to jest taki fajny koszulka i taka tam opaska. Więc idealnie dla ciebie. Tak, bo ja kocham sport, więc ja oceniam 10 na 10. My oceniamy takie za duże, my nam się nie podoba, my wolimy kolorowe życie, więc 2 na 10. Tak. Teraz tata. No ja oceniam, no takie średnie, więc ja oceniam 7 na 10. Ja też oceniam do średnie 8,5 na 10. Więc no takie średnie to oceny. Więc tutaj sobie już pakujemy znowu i lecimy dalej. Następny prezent. Może będziemy teraz przechodzić do drugiego prezentu kolorowego, czyli czwartego. Wow, taki ufoludek bardzo śmieszny. Jak oceniacie, dziewczynki? Śmieszny 10 na 10. 10 na 10, bardzo fajne, bardzo dobre. 10 na 10. Wszyscy 10 na 10 w przyspieszonym tempie. Co nas to obchodzi? Dobra, spieszymy się dalej, dalej. Następny prezent to jest taki. Więc taka lampka. Może bez oceny. Po prostu jak wam się przydaje. Jak myślicie, że ciekawa? No, bardzo fajna. Tylko że takie małe światełko daje, więc do naszego pokoju z mamą nieprzydatne. My chcemy, chociaż my wolimy kolorowe dzieci. No ale ty też jest fajny. No, do naszego pokoju, bracie, będzie pasować, więc możemy my to wziąć. No dobra, więc następna rzecz to jest taki, co to jest? Tu mamy dwa bilety na koncert, więc może pod koniec będzie jakiś koncert. Mamy kapelusz, taki ubranko i mamy ten, i mamy taki bidon. Dobra, więc bardzo fajna rzecz, więc przechodzimy do następnej rzeczy. Na pewno siostra pójdziemy. No, na pewno. Bardzo fajne. Dobra, następny prezent.
Uuu, to jest ten, to może niech tata to weźmie i zaraz wręczy mamie. Następny prezent. Jeszcze kwiat. To może ja wręczę komuś zaraz. Następny prezent. Uuu, taka bluza. Oczywiście, że do mnie pasuje. I zobaczcie, jeszcze pasuje do tej lampki, więc na pewno ja ją wezmę. Nawet nie bierzcie tego pod uwagę, ja tu nic nie pokazywałem. Jeszcze dwa ostatnie prezenty. Więc taka fajna bluza, naprawdę fajna. No, mi też się podoba. I tak średnio, po prostu jakaś niewyprasowana. I tam ja nie lubię. Nam się bardzo podoba, 10 na 10 kolorowa. Tak, dziewczyny lubią kolory, ale jest bez oceniania. Nudno. No właśnie. Więc przechodzimy do ostatniego. 3, 3, 2, 1. Oh my god, patrzcie, to jestem ja z młodości. Patrzcie, pofarbowałam sobie kiedyś włosy na biało, a miałam ciemny blond. Po prostu nie lubiłam już takiego i ten kolor mi wybladł i mam taki blond jasny. I taka świeczuszka, to jest moją koleżanką najlepszą. Jupi, dziękuję wszystkim, którzy tutaj na tym odcinku mi to dali. No po prostu I love it. Musimy to sobie wziąć, mężuś. No bo więc zaraz po odcinku wszyscy sobie tutaj rzeczy poukładają, no bo na stole no to nie będzie, nie? Dobra, więc ja się pobujam. Ej, ale ja chciałam. Ej, spadaj. Złaź stąd. Właśnie kłótnie. I teraz widzicie, idziemy zaraz na koncert, więc szykujcie się. Za 3, 2, 1 będziemy już ubrani, więc czekajcie. A no i pamiętajcie o subskrypcji. Masz, siostrzyczka? Och, dziękuję. Idę stąd. Ogólnie widzowie, jesteśmy już gotowi, ale tata jednak wręczy kwiaty, ale my naszemu ulubionemu zespołowi wręczamy oto takiego kwiatka, więc trzymaj. A ja nie mam nic takiego z kwiatkiem, może tam na miejscu coś będzie, jakieś pamiątki. Mamo, możemy parę drobnych? Weźcie sobie moją kartę, mam tam 100 tysięcy, więc... Dobra, idziemy, moi drodzy. Jeszcze coś ułożę, może. Dobra, nieważne, no. Idziemy.
Wow, to tutaj? No tak. Musimy iść tam. Dzień dobry. Ja tutaj jestem ochroniarzem. Proszę dać bilety. Proszę. Ja skanuję. Tu są te bilety. No gdzie wy gubicie dla bilety? Dobrze. Proszę wchodzić. Dziękujemy. Proszę bardzo. A to chyba dziewczyna. To nie wolno. Wow, ale tu ekstra mogę wziąć sobie to futerko. No to weź. Fajnie, może ubiorę. Fajnie mi. Dobra. Ja sobie chowam do plecaka. Wow, zobacz, to tutaj jest, bracie. Biorę to. Ale fajnie mi. Może sobie zmienić fryzurę. Zmieniam? Zmieniam. Oczywiście, że zmieniam. Wow. Mama będzie na mnie zła, ale to nic. A nie, może będę miała swój kolor, no bo wiesz. Nie wypada tak. Ale fajna. O, ja może sobie taką zrobię. No to weź taką. To nie był dobry pomysł, może jakiś inny kolor. Taki. Dobra, ekstra. A mama powie i tak, że niech sobie szalejemy. Robimy zdjęcie? Dobra, dawaj. 3, 4, go. Ale fajne. Weź to. Bo już mam plecak. Dobra, teraz idziemy na ten koncert, bo już się zaczyna. Jupi! Dobra, idziemy. Co mówi Pordozera? To jakieś żarty. Są pamiątki, zobacz, jakie fajne. Dzień dobry. Dzień dobry. Kupujemy. Ale fajne, to jest rysik. Ale fajne. Możemy? Mhm. To za darmo. Za darmo! To co my braliśmy? Żartuję, oczywiście, że płatne. Proszę pana. Żarty to tam się opowiada. Przepraszam. Bierz. Bierz to. Ja tutaj biorę. To możesz... No to ja może to schowam. Zaraz to wezmę. Dobra, idziemy. Brawo, uwaga, zaczynamy!
Dobra. Macie! Dziękuję! Uwaga. Teraz ja śpiewam, a tutaj nasz DJ. O Boże, nie wolno! Nasz DJ nam zaprezentuje. Uwaga, uwaga, uwaga! Don't take me out, don't take me now. No, don't take me now. O Boże! Ja sobie coś napiszę. O, jakie dobre. Take me now, don't take me now. Będziesz kamerował? A nie, to nie jest kamerował. Umiem grać na gitarze. Pam. Zapraszamy tego kolegę. Brawo, proszę! To by było na tyle. Żegnamy się z wami. Pa, pa. Pa, pa. No jest to twoje zdjęcie.